No elo, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale Qumbi. Dzisiaj gram, znaczy nie gram, znaczy może gram, zapromuję trzy kanały: Olo YT, NAPEK Kanapek i nowy kanał Mixerr przez 2R na końcu. No i jest ze mną taki właśnie specjalny gość, przywitaj się.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Wpadajcie na jego kanał, dajcie mu suba.
Ja już do ciebie, Qumbi, dołączam.
Dołączaj.
Dołączam.
Dobra, duchem jestem, chłopie. Lecimy. Dzisiaj gramy w Impostor, może znacie Among Us w Robloxie. Among Us znacie pewnie od innych youtuberów.
No.
Tylko że ja Robloxowy świr.
W sensie ja gram akurat w to pierwszy raz, a jest mapa odwzorowana na Among Us?
No, trochę podobna. A gra w Among Us normalnie, to no wiecie, Among Us, wiecie, co to jest pewnie.
Każdy wie. O nie, jako ghost nie mogę przenikać przez ściany.
No nie można, to jest słabe.
Ziutek.
Słabe właśnie. A, i nie można dać na pierwszą osobę. Trzeba tu może... A i pamiętajcie, dodaję do znajomych. Więc dołączajcie. Musicie napisać, dołączycie do mnie do gry, można. I musicie napisać Qumbi, znam cię. No już.
Emergency meeting.
Zobaczymy, kogo wywalę. Czekaj, tu trzeba będzie coś pisać pewnie. Więc sobie ja od razu jedną rzecz włączę, nielegalną. Nielegalną rzecz.
Masz tutaj podgląd, gościu.
Pogląd, normalnie.
Ale właśnie nie pokazałeś mi podgląd.
Czekaj. Czekaj, dobra. Czy jesteś? Jesteś, dobra.
No jestem, pewnie, że jestem, ale ja tutaj nigdzie, gościu, nie widzę, ty. Gdzie to jeszcze? A tutaj jest czas, nieważne. Nieważne, nieważne. O nie, tutaj ludzie po tym gadają, po...
Rusji.
Nie no, po tym.
Angielskim.
No.
<laughs> Dzisiaj był angielski. <laughs> Damy radę.
O nie!
<laughs>
O nie, właśnie zauważyłem, że krzyknąłem o nie i... No, trochę za głośno.
Dawaj jeszcze raz.
A zniczę w komentarzach dla ludzi w słuchawkach.
Oj. Ja się tak ciągle drę. Jeszcze piosenki są za głośno. <laughs> O, Impostor Wii.
A ty dajesz piosenki?
Co? Daj, normalnie, chłopie.
No ale wiesz, no żeby za prawa autorskie ci zrobiło.
Nie, no ja panuję. O, gdybyś oglądał moje filmiki, to byś wiedział.
Impostor Win, cześć. O kurde, ej, ty serio mapa wzorowana trochę na tym. A gdzie to jest tym?
To nie jest mapa, to na razie się zaraz zaczyna.
Wiem, ale mapa, ale nawet lobby jest wzorowane. Czekaj, nie ma, o nie, nie ma custom, słuchajcie, nie ma custom.
Jestem za tobą.
Nic, Nie, nie obchodzi mnie.
Gonić się. Mam na ciebie smaka.
Nie. To gdzie ty jesteś? Bo...
Za tobą.
A ty jesteś szary, ja myślałem, że ty jesteś czerwony.
Ty, tu latarka jest.
Ty to latarka jest? Gdzie?
Nie wiem. Pa, bo światło mi się świeciło. Oj, no to.
Życie innocenta.
Centa.
<laughs>
Ty, bo mi prawa autorskie zabiorą. Czekaj. Bo ja myszka.
Widzisz, jak ja ładnie chodzę?
Ta. Chcesz, żebym ci pokazał moje zadanie?
Nie.
<laughs>
Czekaj, bo ja w ogóle tam nie mam zadania. Czekaj, ja mam tam zadanie.
Pokazać ci moje zadanie?
Czekaj, ja idę do tego.
Chodź, chodź.
Czekaj, ja...
A powinniśmy teraz nie gadać, wiesz? To chyba się... Bądźmy cicho, dobra?
Dobra, bądźmy cicho.
A ja będę ludzi gadał, on mnie nie słyszy. O, zadanie zrobione. Co? Ciało leżało i widzę...
O, dobra, jestem.
Ktoś zabijał.
Jak coś, to my na Discordzie tutaj gadamy, więc możemy się wyciszać.
<laughs> No właśnie. Czekaj, ale... Kurna.
Czekaj, ale nie.
No głosują na mnie!
Na ciebie? Nie, co ty, na ciebie? Nie ma szans. Nie no, ja głosuję na skipa, nie? No bo to nie ma sensu.
Czekaj, no. Mi się wydaje, że to był chyba fioletowy.
Nie, bo fioletowy... A chociaż? Ty, różowy nie, różowy... Słuchaj, fioletowy mógłby być, bo różowy był obok mnie. Więc fioletowy...
Na mnie głosują!
Dobra, ja głosuję na tego ziomeczka, bo też mi coś śmierdzi. Dobra, panie Qumbi.
No me! Debi! <laughs> No dobra, ludzie, no już się nie będę wyciszał, będę sobie patrzył, co on tam robi.
Debile.
A kim jesteś, innocentem czy zdrajcą?
No. Jasne, że innocentem, ale teraz już mogę gadać.
No możesz, normalnie.
Dobra, bo ja tego nie dokończyłem. O, to się zapisuje, to gites.
Jezu. Ale to mnie wkurzało. Jezu. <laughs> Co oni są, nie wiem. Przecież ja siedziałem obok jednego typa, robiłem...
Ej, ten biały mi śmierdzi to mocno.
Znaczy ja ci nie mogę mówić, kto jest zdrajcą.
Nie, no wiem, ja wiem. Ale ten biały mi śmierdzi.
Ale ja widziałem, że ktoś zabijał chyba.
Weź mnie obserwuj. Co?
Tak jak myślałem!
Wiedziałem, że ten biały mi śmierdzi, a ten Sirsobek.
Jezu, ajajajajaj.
Zwaliliście, mordo, zwaliliście.
No bo wywalili mnie, nie wiem czemu.
Wysty, wysty, wysty.
Czemu mnie wywalili?
No bo ci nie lubią, no. Proste! Ziomek, proste!
Nie lubią mnie.
Czekaj. Proste, mordo!
Ale słuchajcie, bo ja prowadzę serwer, to jak ktoś by chciał, to...
Już się promuje. <laughs> Tylko że on gra na Bedrock Edition.
No właśnie, ale Bedrock Edition to jest dobra gra, słuchajcie, nawet na komputerze można zainstalować Bedrock, więc...
Tylko ja się pytam, na której wersji? Jakie hasło?
No 1.16.068.
Jakie hasło?
No nie mogę ci powiedzieć na odcinku.
You are innocent.
No, życie innocenta. Życie innocenta.
Nie gadamy. A ja tu nie mam zadania. Mam ci pokazać moje zadanie?
Mhm.
Nie, <laughs> nie chcę. <laughs> Coś ci tak nie ufam. Coś tu śmierdzi.
Czemu mi nie ufasz?
Nie lubię cię. Ale strzeliło. Dobra, nie gadamy, nie gadamy.
Takie lol.
Nie gadaj, cicho, wycisz się. Tarata. Idziemy zadanie robić. Ty. Jezu. Już 6 minut, 7 minut odcinka? Tak szybko? A dzisiaj odcinek 20 minut. O nie. Zostaw mnie. Mixerr. Zostaw mnie. O Jezu, dawaj!
Co jest?
Zgłaszam ciebie, chłopie, bo chodzisz za mną.
Mnie?
Tak.
Co ty walisz? I to ty jesteś. Albo niebieski!
Nie, ty.
A niebieskiego widziałeś? No właśnie. W ogóle nie widziałem niebieskiego.
Jak ty się porobić, chłopie?
No ty chłopie, co ty? Co ty walisz?
Normalnie.
No ej, oni serio będą na mnie głosować. A nie, no niebieski jest na bank.
Nie głosujcie na jakiegoś takiego. Nie na niego.
Nie.
O, jest, jest!
Kurde!
A ty kim byłeś?
No właśnie.
Jest! Bo coś tak podejrzanie, akurat chodzisz tak za mną, nie robisz zadań.
Ale ja zrobiłem zadanie. W sensie symulowałem, że robię zadania.
Ja? Dobra, no to możemy gadać, chodź za mną.
Nie mam cię gdzieś, idę robić zadania. A nie, czekajcie, dzisiaj nie mam zadań.
I nie mów.
<laughs>
I nie mów, kto jest drugim zdrajcą, nie mów.
Nie, nie, nie będę mówił.
Pokaż. <laughs> Ludzie nie widzą. Dobra, ja zadanie robię.
Czekaj, gdzie ty jesteś, ziomek?
Ja robię komputerki.
Komputerki. Stary, to jest milion komputerów. A ja tak mogę przenikać przez ścianę. A nie, mogę... Lol.
O Jezu, oxygen. Nie chcę się iść tam.
No właśnie, nikomu się nie chce nawet w Amongu zwykłym. Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ziomuś, ziomuś. Niestety w Amonga nie mogliśmy zagrać z powodu pewnych problemów technicznych pana Qumbi.
No bo nie miałem takiej wersji, ja nie wiedziałem, jak zaktualizować.
No.
To jest problem.
Link do mojego kanału znajdziecie w opisie, bo szukanie mojego kanału to będzie udręka.
Nie.
O nie, ty biedny. Ej, ja się tutaj już zgubiłem.
No to może dam, może dam.
No jak nie zapomnisz. Pewnie to wytniesz w ogóle ten dialog, nie?
Zabił mnie! Żółty był.
Serio?
Tak. No przecież wiedziałem.
A faktycznie, no, <laughs> nieważne. <laughs>
Jezu. Aż mi wydrygał.
A gdzie ty jest? Gdzie ty byłeś?
Wyzdrygał mi aż oczy. No zobacz, patrz.
Nie, czekaj.
Tutaj byłem.
A, wzdrygał ci aż oczy? A jesteś faktycznie!
Tak.
O jaki słodziak, o jak sobie leży.
Ty, ale ja nie widzę twojego duchu. Nie widzę.
Mojego duchu nie widzisz?
Nie widzę ciebie jako duch. Idź tam.
Nie widzisz mojego duchu? O nie, latareczka, latareczka, moja latareczka.
Emergency meeting.
Emergency, mordo, emergency.
Imo.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. <laughs>
<laughs> Sir Bobek.
Sirsobek, mordo, to jest...
Sir Bobek.
Ale sirsobek.
A ty zabiłeś tego fioletowego?
Co?
Ty zabiłeś tego fioletowego?
Ja nikogo nie zabiłem, bo mnie złapałeś przed tym, jak w ogóle zabiłem.
Udało się. Mixerr 4 4. Nie, Mixerr 4 6.
<laughs> Co? A dzisiaj podobno taki dobry z matematyki.
Co?
<laughs>
<laughs> Jezu, 10 minut odcinka?
Nigdy mnie nie znajdziesz. Nigdy mnie nie znajdziesz. Jestem ukryty. Jestem ukryty.
Ta, jeszcze znalazłem chłopa.
Jak mnie znalazłeś, to ty nic nie widziałeś. Nic nie widziałeś. Chłop. Nic nigdy nie widziałeś.
Dobrego dnia.
Dobrego dnia. Nic nie widziałeś. Nic, nikogo, nikogo.
Taki hello.
Hello darkness, my friend.
It's not sent.
It's not sent.
It's not sent.
It's not.
Pokazać ci moje zadania? Pokazać?
Tylko że nie ma tutaj skana, stary, bym sobie zrobił skan. Czy jest skan?
Chodź pokazać. Nie. Pokazać ci moje zadania?
Nie.
Właśnie stoimy obok siebie. A, nie gadamy, no tak. <laughs>
<laughs> Czekaj, wyciszam się.
Jezu, ale smutno. Co ten Mixer robi? Zdrajcą jest pewnie znowu. Kurkowany. Turu tu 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 tu. Turu tu tu. Turu tu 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 tu. Hello, darkness, my friends. Ja chcę już z kimś pogadać. O Jezu!
Żółty mnie goni! Pomocy! O, już nie goni mnie. O, ja robię jakąś butlę. Nie chce mi się iść tam. Nikt zginiemy, to może ja będę mordercą. Uuu, kto znalazł ciało?
O, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Kto znalazł? Czekaj, bo mało widzę. Nie, nie pokazuje się, kto znalazł.
Tchema. Nie, znalazł. Tutaj, patrz.
A, Demaxe Pestek Fortnite.
Demaxi. O, Tatama, dobra, głosujemy na Tatamę.
Dobra, na tatamy.
No to na Tatamę.
Na tatamy. Ona sama na siebie zagłosowała, a nie, ona zagłosowała na tego Demax Infinity Morder.
<laughs> Wszyscy na Tatamę. Na prezydenta. O Jezu, nie, nie gadaj, że on jest.
<laughs> To się No nie.
On nie jest, wiedziałem. Dobra, przegraliśmy już.
No, już tak. Bo zostały tylko dwóch na dwóch, to bez sensu.
Wiedziałem, ale powinien chyba być jeden zdrajca.
A ja wiem, dwóch najlepiej, możesz kminić, nie wiem.
Ale jest tu mało, za mało osób teraz jest.
Ale bo tutaj ile osób gra?
W 10 może, ale...
No to za Mongu też gra 10.
Ale teraz tu nie ma, ale teraz już jest mało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A i ten, tak tylko powiem, że... Ty żebrasz łapki w górę, nie?
Żebram. Zostawcie łapeczkę w górę! No oczywiście.
Dobra, to ja tylko tak powiem, że u mnie na kanale niedługo będzie Among, bo Amonga nie było jeszcze nigdy.
No oczywiście zostawcie łapkę i słupka. Nie będę żebrał. Dzisiaj nie będę żebrał. To jest wasze prawo woli. Możecie zostawić, a i możecie nie zostawić.
No właśnie. <laughs>
Pokazać ci moje zadania?
Ja się wyciszam.
Pokazać ci moje zadania. A, no tak. Później pokażę mu moje zadania. Tylko szkoda, że je mam.
Szkoda, że je masz?
Wycisz się.
Nie, zapomniałem. Sorry, ziomie.
A to ja cię też nie wyciszę. Oj.
<laughs> A ja się nie wyciszyłem.
Tur. Zamknij się. Nie. Twój głos... O nie, ja się schowam lepiej. Nigdy mnie nie znajdziesz. Nigdy mnie nie znajdziesz. Nigdy. Nigdy.
Ja ci nawet nie szukam gości, tylko idę robić zadania. <laughs> Co ty? Mordeczko.
Dobra, nie gadajmy, bo mieliśmy się wyciszać.
Dobra, nie wyciszamy się, mam to gdzieś.
Dobra.
Ty mnie widzisz?
Nie.
Nie. Ty mnie nie widzisz. Ty mnie nie widzisz. Wkurzają mnie te drzwi.
No trzeba je otwierać ciągle.
No.
A! Nie! Nie zabijaj mnie! Proszę! Nie jako pierwszego!
Ale ja ci... Co ty walisz w ogóle, gościu?
Wentyly. Zabić mnie idziesz?
Co? I nie rozumiem w ogóle, o co ci gościu, o co ci gościu chodzi?
Mówisz takim głosem.
O co ci gościu chodzi? Weź się kurczę gościu ogarnij.
A zabić chce mnie ludzie.
Ja i...
Zabić mnie chce. Widziałem to. Miał nóż w plecy.
O! Nie, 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 nie.
Co, głosować na ciebie? No chyba tak.
Black stary, Black na moich oczach, co za typ.
Głosuję na ciebie.
Ty zdrajco!
<laughs> Coś ci tak nie wierzę. Coś ci tak nie wierzę. Tak, coś tak puknęło się w głowę, tak nie wierzę ci coś. O nie, tam, ona jest druga.
Ja głosuję na tego Blacka, czekaj, bo ja mam tutaj tak mały ekran, że ja nie widać przez ścianę. Ten catboy.
Dobra, głosujemy na niego. Nie, wywalili go!
Ale on jest!
Nie jest!
O nie.
Przecież wiedziałem, że to ty jesteś. Kur... No i idziesz zgłować emergency meeting. Nie wiedziałem.
<laughs> Tama tapa, tama tama, stary, tama tama.
Wiedziałem, bo on cię zaczął bronić. Zaczął zagłosować na mnie. Dlatego wiedziałem.
Tama tama, mordeczko, tama tama.
O, już 16 minuta odcinku.
Tama sztama.
Zagramy sobie, ludzie, może ostatnią rundkę.
No.
Ty już byłeś dwa razy zdrajcą, a ja ani raz. Ty, pana to, czaj, pa, czaj, pana to.
Co?
Czaj, jak to tam, czaj. Nie, nie udało mi się to.
Ej, ja przez chwilę nie miałem podłogi, nie?
Jezu! Znowu innocentem.
Ja nie jestem.
A to zagramy 200 rund.
<laughs> Nie, nie no.
Kafeteria.
Mam to gdzieś, że się wyciszamy. No ej, i zamknęli mi No ja nie mogę. Ja idę z wami, ja idę z wami.
Pokazać ci... Nie, no ty chcesz mnie znowu zabić. Pokazać ci moje zadania?
Nie? Czekaj, ja nie mogę, ja nie mam tu... Nie, a nie, mam tutaj zadanie jedno, dobra, nieważne. Nie wiem, czy mnie słychać, słuchajcie, bo nasz Discord nie jest taki dobry.
Oj, ludzie.
Nie no, no ej, już, ziomeczki.
No i pa, teraz głosuję na niewinną osobę i przegraliśmy. To jest Mixerr. <laughs>
Serio? Ja na siebie zagłosuję, słuchaj. Mixerr.
A da się? Da się.
Mixerr. To Mixerr, ziomeczki.
Mixerr.
To Mixerr. Ja głosuję na siebie.
A, skip.
Mixerr jest najlepszy.
Ty, bo już nie mogę zmienić głosu. <laughs> Zapomniałem.
Ty, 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 ty. <laughs> Ktoś na ciebie zagłosował. Ktoś na ciebie zagłosował.
Skip it.
Ty, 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 ty.
Witajcie! O Jezu, jak ja jestem.
Pokazać ci moje zadania?
Nie, jesteśmy głupi. <laughs> Co to? Czy to zdanie miało jakiś sens? To twoje życie. Ej, no ej! Ej, znalazłem buga w grze?
Nie, to są wentylacje, wiesz? To jest wenty.
A, dobra. Nieważne, nic nie było.
Nie mogę zamknąć tych drzwi przed tobą. <laughs> Chciałam zamknąć.
Jaki ładny dźwięk.
Chodź, chodź. O nie! O nie! Black, proszę! O nie, czarny idzie mnie zabić. Czarny?
Wszystkich podejrzewasz, którzy idą za tobą. Oni idą za tobą, żeby cię trzymać razem, żeby w razie czego mogli zgłosić ciało i być bezpieczniejsi. A ty wszystkich podejrzewasz jak podejrzewarka...
No bo ja lubię sam chodzić.
Ej, nie, ale ten czarny serio jest trochę... Ej, ej, ziomek, nie chodź za mną. Ej, ten czarny jest podejrzany i to mocno.
Jeśli widziałeś, że... O nie! O nie! Proszę, nie zabijaj mnie! Nie znajdziesz mnie. Nie!
<laughs> Zabiję no. Ej, on jest, no na bank!
Dobra, będę.
Co? Nie! Kurczę, nie pamiętałem, kto mnie zabił. Ja nawet nie wiem, kto mnie zabił i się patrzyłem na twój ekran i szłem cały czas do przodu. I leżę jak jakiś zdechły placek. Z złamaną ręką. I w ogóle...
Ryba!
Placko. O, jaka słodka <laughs> to nie jest ryba. To jest ty.
Pomoc!
On mnie chyba właśnie zabił.
Hello, darkness, my friend.
Dobra, no to chyba na tyle, nie?
Nie, zagrajmy jeszcze jedną rundę. Ale szybkie...
Nawet mówisz, że zagrajmy jeszcze jedną rundę, jak nawet intra nie masz, ty morderco.
Co? Dobra. My będziemy kończyć odcinek.
Jeśli taki odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki do góry. Subskrybujcie mój kanał, a nie jego, bo jego nie warto subskrybować. Nie no, warto. W sensie, no, warto.
Nie! Nie rób tego. No ale to jest wasze prawo subskrypcji, dajcie mi suba, czy nie. Ale możecie, ja tam nie będę, ale możecie, możecie.
Ale mieliśmy, ale w sumie mieliśmy. Dobra, dobra, to by było na tyle, wyłączać gówno.
Co? To ma być odcinek family friendly.
<laughs> Nie no, dobra, trzymajcie się i na razie!
Pa!